Siemanko, siemanko, dzisiaj porozmawiamy sobie o handlu w F C dwadzieścia sześć i o tym, jak zarabiać monety, na czym można zarabiać, kiedy kupować karty, w jakie inwestycje warto wejść i ogólnie jak zarządzać swoim klubem, tak żeby po prostu tych monet było coraz, coraz więcej na naszym koncie. Także to będzie zbiór kilku, kilku porad, tak żebyście mogli sami po prostu sobie już tym budżetem dysponować. Oczywiście sposobów na zarabianie jest naprawdę bardzo dużo w tej grze. Można zarabiać na praktycznie wszystkim, na stylach gry, na menedżerach, na złotych, srebrnych kartach, na wszystkim praktycznie można zarobić. Aczkolwiek ja skupię się na kilku, kilku sposobach, które moim zdaniem są najbardziej bezpieczne, tak żebyście po prostu mieli małą szansę na stratę monet, a bardziej na ich zyskanie. Tak więc zapraszam do oglądania, tylko szybkie słowo od partnera naszego kanału. Potrzebujesz monet do F C dwadzieścia sześć? Jeśli tak, to wbijaj na U siedem buy kropka com. Tylko tutaj kupisz monety szybko, tanio i bezpiecznie. U siedem buy ma świetne recenzje od graczy z całego świata. W dodatku obsługa klienta działa dwadzieścia cztery godziny na dobę, a korzystając z kodu KLIP podczas zamówienia otrzymasz dodatkowe osiem procent zniżki. Link w opisie. Pierwsza podstawowa rzecz to Futbin, tak? Czyli stronka, na której praktycznie mamy wszystkie informacje odnośnie rynku, e, wszystkie, które potrzebujemy, żeby zarabiać, tak więc można handlować nawet będąc poza konsolą czy poza komputerem. Wystarczy dostęp do web appa czy aplikacji i dostęp do e, Futbina. Jak dobrze wiemy, co środę wychodzi nowa drużyna Inform, jak również w piątki zazwyczaj o dziewiętnastej wychodzi nowa drużyna promocyjna. Jak można z tego skorzystać, żeby zarobić? Zaraz wam pokażę na przykładzie. Powiedzmy, mamy nową promocję, która wyszła teraz w piątek. Mamy tutaj drużynkę i wszystkie karty, które są aktualnie w paczkach i w momencie, gdy w paczkach są te karty, to ich złote odpowiedniki z tych paczek uciekają, czyli nie można ich wypakować. Jak z tego można skorzystać, żeby zarobić? Powiedzmy, mamy jakąś kartę, która jest bardzo grywalna i jej złota karta jest bardzo grywalna i wychodzi w piątek o dziewiętnastej jej wersja specjalna. Powiedzmy, dla przykładu weźmy sobie Baldę, tak? Balde kosztuje trzysta tysięcy, jego wersja specjalna, a wersja złota, zanim wyszedł, wyszedł piątek, on kosztował w środę jeszcze jedenaście tysięcy. I zobaczcie, teraz kosztuje jego złota karta dwadzieścia tysięcy. Nie ma go w paczkach, nie można go wypakować, można wypakować tylko jedną specjalną wersję, ale zobaczcie, pojawiły się już przecieki, bo zazwyczaj środa, czwartek pojawiają się przecieki odnośnie tego, jakie karty będą już w piątek w promocji. I zobaczcie, od tego momentu z jedenastu tysięcy Baldy zaczął rosnąć, w piątek już kosztował piętnaście tysięcy, no i teraz kosztuje ponad dwadzieścia. Tak więc to jest pierwszy sposób, tak? Czyli mamy kartę, która jest aktualnie poza paczkami, nie można jej wy-, wypakować, ale musi być to grywalna karta, tak? Musi być to karta, która nie kosztuje Quicksell, tylko jednak kosztuje jakieś tam więcej monet niż, niż tam ten właśnie Quicksell i jest grywalny, tak? Przydatny do linkowania i jest po prostu dobrą kartą. Balde to jest po prostu tylko przykład, ale większość kart oczywiście tych grywalnych w takim niskim budżecie zazwyczaj, zazwyczaj rośnie. No, możemy wziąć dla przykładu też Pickforda, tak? Kosztuje teraz cztery tysiące czterysta, e, a w środę kosztował dwa tysiące osiemset. Teraz widzicie, no to jest tańsza karta niż Balde, e, ale przynajmniej tysiąc, e, tysiąc urósł, tak? Tak więc kupując takiego Pickforda w większej ilości, na każdej karcie zyskujecie przynajmniej ten tysiąc monet. E, oczywiście to też jest tylko e, przykład, żeby wam pokazać, jak działa ta po prostu mechanika. Oczywiście to samo możecie robić z informami, aczkolwiek w tym tygodniu, jak sami widzicie, większość informów i tak kosztuje prawie że, prawie że Quixel, może poza panią Lavelle i Stanway. Także tutaj akurat w tym tygodniu nie, nie, nie było szans zarobić za bardzo właśnie na tych kartach, które wyszły z paczek i mają teraz informy. Zobaczymy, jak będzie to w następną środę. Co środę możecie sprawdzać właśnie, jakie karty wyszły. Nawet już w przeciekach, tak? Można nawet dzień wcześniej już mniej więcej się domyślić, jakie karty będą i wtedy już te złote karty kupić, bo przynajmniej przez tydzień nie będzie ich w paczkach. No i wystarczy poczekać po prostu parę dni i mamy czysty zarobek. Oczywiście ważna rzecz, jak już inwestujecie w jakieś złote, grywalne karty, to warto też zwracać uwagę na style gry, jakie są już dodane do tej karty i z rynku skupować po prostu te style gry, które są najczęściej używane przez graczy, ponieważ gracze, chcąc kupić taką kartę, będą przede wszystkim patrzeć na to, czy jest od razu dodany styl gry. I na przykład, jeżeli nie wiecie, czy na danej karcie powinien być taki czy inny styl gry, wystarczy również wejść na Futbina i tutaj macie kilka podpowiedzi, na przykład w tym miejscu, czyli trzy style gry, które pasują do danej karty. I dla Balde na przykład kotwica jest tutaj najczęściej wybierana, tak więc staramy się wtedy z rynku kupować właśnie Balde z kotwicą, żeby po prostu łatwiej go wtedy sprzedać. Zazwyczaj dzięki temu, że ma już ten styl gry, sprzedamy go za wyższą kwotę niż jak ktoś wystawi go po prostu bez żadnego stylu gry. Jesteśmy na takim etapie gry, gdzie te style gry naprawdę są rzadko w paczkach, tak więc one trzymają mocno cenę, zwłaszcza takie style gry jak cień czy, czy myśliwy, kilka innych styli, tak, tak kotwica też. <clears throat> One trzymają cenę, ponieważ po prostu no, większość paczek, jakie dostajemy, to są paczki z piłkarzami, a niekoniecznie ze stylami gry. Także zwracajcie uwagę po prostu, jak już kupujecie karty, żeby wyfiltrować sobie karty właśnie z tymi stylami. Kolejną rzeczą, na której można zarabiać, to wyzwania budowania składu. Często dostajemy takie wyzwanka typu wyzwanie O P O, gdzie trzeba złożyć jeden skład, głównie na przykład z jednej narodowości bądź z jednej ligi. No to na tym oczywiście również można zarobić. I przede wszystkim, jak robicie sami jakikolwiek S B C, to przede wszystkim starajcie się przepalać karty niewymienne i najlepiej z jakichś niszowych lig bądź niszowych narodowości, jeżeli nie potrzeba tam dużo zgrania, ponieważ karty, które na przykład są z popularnych lig i z popularnych narodowości typu Francja, tam Hiszpania, Anglia i tak dalej, i tak dalej, takie karty wymienne starajcie się sobie trzymać, ponieważ gdy wychodzi takie S B C, gdzie potrzeba na przykład jedenaście kart Anglików albo jedenaście kart Francuzów, e, i z każdej pozycji potrzebujemy przynajmniej jednego zawodnika właśnie z danej narodowości, to te karty bardzo często idą w górę. Żeby nie być gołosłownym, dla przykładu po-, mamy tutaj Clementa Lengleta, czyli złota zwykła karta, to nawet nie jest złota rzadka. E, kosztuje on normalnie tam powiedzmy czterysta pięćset monet, ale wystarczy, że wyjdzie jakieś S B C, gdzie właśnie potrzebujemy, e, Francuzów albo zawodników z danej ligi bądź z danej narodowości i jego cena rośnie dwukrotnie. Zobaczcie, na osiemset, e, monet <clears throat> z czterystu, także, także takie karty możecie spokojnie, spokojnie, e, skupować, e, albo po prostu jeżeli macie je w klubie, to starajcie się je po prostu przytrzymać i gdy wychodzi takie S B C, to po prostu sprzedajecie. Ta cena za chwileczkę znowu spadnie, ponieważ ci, co zrobią już to S B C, e, no to nie zrobią go drugi raz, tak więc, tak więc ta karta znowu spadnie. Widzicie, wcześniej też była potrzebna do jakiegoś S B C, kosztował też osiemset, potem spadł na czterysta, potem znowu na osiemset i teraz znowu spada. E, tak więc ta, to też możecie wykorzystać, po prostu mając takie karty w klubie, starajcie się je przytrzymać, <clears throat> bo nigdy nie wiadomo, kiedy takie S B C znowu wyjdzie, e, a wychodzą co chwilę, tak? Czy, czy to będą potrzebne do ważnych meczy, co wychodzą co czwartek, albo do takich pomniejszych S B C, które mogą się z dnia na dzień, e, pojawić w grze i na tym po prostu można również zarobić. Teraz zajmijmy się inwestycjami. Jeżeli macie już troszeczkę monet odłożonych i nie chcecie kupować żadnego piłkarza z obawy, że za chwileczkę jego cena spadnie, a chcecie coś z tymi monetami zrobić, można zacząć inwestować. I pierwsza rzecz, na-, w jaką można inwestować bez jakiegoś większego ryzyka, to oczywiście jest foderek i to jest od wielu, wielu lat bardzo bezpieczny sposób, żeby zainwestować swoje monety. Oczywiście, jeżeli chodzi o foder, ich, jego cena również się będzie wahać w zależności od tego, jakie S B C będziemy dostawać. Powolutku zaczynamy dostawać coraz więcej S B C typu, y, S B C o jakiegoś fajnego zawodnika, S B C o zawodnika miesiąca, za chwileczkę też się pojawią w grze, coraz więcej ich będzie. Poza tym co chwileczkę będziemy dostawać jakiegoś, e, za-, jakiegoś bohatera bądź ikonę do zrobienia. Jak wyjdzie pierwsza ikona, to uwierzcie mi, że foder na pewno, na pewno mocno, e, urośnie. Już po wyjściu pierwszego S B C o bohatera zauważyliśmy dosyć duże, e, wzloty i, <laughs> wzloty i upadki cen. E, na przykład karty osiemdziesiąt sześć, które jeszcze zanim wyszedł bohater, e, kosztowały koło cztery tysiące dwieście, e, gdy wyszło S B C o bohatera, e, podrosły do siedmiu tysięcy, na przykład karty osiemdziesiąt sześć. Oczywiście ka-, wszystkie inne karty foderowe, czyli osiemdziesiątki siódemki, e, miały, e, podobnie. To jest też grywalna karta akurat, ale on i tak już kosztował siedem tysięcy, e, potem wyszło jakieś S B C, e, o bohatera zaczął kosztować jedenaście. Tak więc ceny bardzo mocno się tutaj, e, wahają. Lewandowski pewnie też ma dosyć dużą, e, <laughs> dużą wajchę tutaj, e, jeśli chodzi o, o, o jego ceny. Zobaczcie, tutaj kosztował osiem osiemset, osiem, dziewięć tysięcy, e, wyszło S B C, do którego potrzebne były wyżej ocenione karty, Może niektórzy robią nawet tego Mbappe, <laughs> chociaż nie znam takich, ale pewnie ktoś tam zrobi, no to już potrafił wskoczyć do trzynastu. Także jak, no, jak to wykorzystać, jak na tym zarobić, ponieważ teraz ceny znowu troszeczkę pospadały, ponieważ ten hype na pierwszą kartę bohaterską już troszeczkę miją, ale za chwileczkę wyjdzie kolejne S B C. Ale na przykładzie właśnie takiego Lewandowskiego możecie zauważyć, że gdy jego cena potrafi wskoczyć do trzynastu, prawie czternastu tysięcy, a na rynku kosztuje on powiedzmy teraz jedenaście, bądź może nawet spaść jeszcze niżej, to również można zacząć inwestować, ale najlepiej, żeby jak najtaniej go kupić, najlepiej po prostu kupować karty, gdy jest ich najwięcej na rynku, czyli na przykład gdy są odbierane nagrody za fut Champions, czyli praktycznie przez cały weekend. W dodatku w niedzielę też są nagrody za Squad Battles, także tych nagród mamy jeszcze, jeszcze więcej w niedzielę. Tak więc to jest też moim zdaniem najlepszy moment, żeby na przykład taki foderek sobie skupować. W dodatku e, możemy to robić na licytacjach, czyli wtedy naprawdę tych kart na rynku jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. W weekendy zazwyczaj nie dostajemy jakiegoś bardzo dużego S B C i te karty, inf-, te karty foderowe nie są aż tak bardzo potrzebne jeszcze w weekend, ale zazwyczaj w środy, tam w środy, czwartki czy wtorki dostajemy już jakieś większe S B C i te karty potrafią e, urosnąć. Tak więc jeżeli licytujemy te karty, no to starajmy się przynajmniej tą, ten tysiąc, tysiąc mniej, e, tysiąc mniej wydać na taką kartę. Nie licytujemy po tyle, ile normalnie można kupić od razu taką kartę, tylko jeżeli na przykład, nie wiem, De Bruyne spadnie, powiedzmy tam, powiedzmy teraz kosztuje dziewięć dwieście, no to starajmy się licytować tam powiedzmy do ośmiu tysięcy, ośmiu sto, ośmiu dwieście maksymalnie, żeby mieć jakiś tam mały zapas, bo wiadomo, jak sprzedajemy jakąś kartę, to i tak troszeczkę tam podatku trzeba zapłacić, pięć procent, tak więc starajmy się <clears throat> na licytacjach przede wszystkim skupić tą kartę niżej niż jakbyśmy mieli ją kupić e, od razu. Słuchajcie, powolutku też można zacząć inwestować w informy, ponieważ teraz e, aż tak dużo ich nie jest potrzebne, aczkolwiek powolutku dostajemy coraz więcej tych S B C, gdzie te informy zaczynają być wymagane, a póki co e, te informy kosztują w większości przypadków tyle co e, Quixel. Jak sami widzicie, ta drużyna akurat teraz, która wyszła, no to praktycznie większość z tych kart e, kosztuje dziesięć tysięcy. I jak sami wiecie, inwestując w informy za bardzo nie ma ryzyka, ponieważ można je squicksellować za niecałe dziesięć tysięcy, tak więc nawet kupicie, nie wiem, za dziesięć tysięcy pięćset jakiegoś zawodnika, nie wiem, nie da, nie da rady go sprzedać albo nie ma zapotrzebowania, potrzebujecie monety, po prostu możecie go squicksellować, stracicie tam powiedzmy pięćset monet, e, czy tam do tysiąca maksymalnie, e, jeżeli będziecie bardzo, bardzo potrzebować tych monet, e, ale to też nie jest jakieś wielkie ryzyko. E, ale jeżeli już miałbym skupować jakieś karty, to oczywiście nie overale osiemdziesiąt dwa, tylko na przykład jakieś wyższe, na przykład, nie wiem, osiemdziesiąt cztery, taki Koke.
osiemdziesiąt cztery overalla kosztuje troszeczkę więcej, tam tysiąc, e, niecałe dwa tysiące więcej niż taki overall osiemdziesiąt, e, ale zdecydowanie lepiej kupić taką kartę pod inwestycję, e, niż te z niższym overallem, na przykład osiemdziesiąt overalla, tak? Bo zdecydowanie prędzej zostanie kupiony taki Koke potrzebny do S B C, e, o, nie wiem, wymagania, gdzie musimy przepalić skład osiem cztery, osiem pięć czy osiem sześć, niż taki Inform osiemdziesiąt. Także jeżeli chcecie zacząć inwestować również w informy, Rafa tak samo będzie dobrym, e, przykładem. E, Pani Monday będzie bardzo dobrym przykładem, bo osiemdziesiąt trzy overalla, troszeczkę niżej niż Koke, ale już o wiele tańsza, tak więc, e, takie karty, takie karty powolutku można również sobie do sk-, do klubu skupować i jak tylko wyjdzie jakieś S B C, na przykład o ikonę, czy znowu o bohatera, to zazwyczaj te karty z wyższym overallem, te informy, e, powinny, powinny troszeczkę, e, odbijać i to zawsze jest bardzo bezpieczna opcja, ponieważ no, informy zawsze będą w tej grze, e, do czegoś potrzebne, e, a póki co ich ceny są śmiesznie, śmiesznie, e, niskie, także jeżeli macie troszeczkę gotówki, również te informy można, można zainwestować. Tak więc słuchajcie, to są takie moje najprostsze sposoby na to, żeby zarabiać bez jakiegoś większego ryzyka, e, na rynku. Oczywiście co jakiś czas będę podrzucał jakieś kolejne, kolejne pomysły, kolejne ciekawe sposoby na to, żeby zarabiać w bezpieczny sposób, e, właśnie w F C dwadzieścia sześć. Zostawcie łapkę w górę, będę wdzięczny, e, i komentarz, jeżeli macie jakieś pytania co do zarabiania, a na dzisiaj to będzie tyle. Trzymajcie się, do zobaczenia. Na razie, cześć.